Utrzymanie biznesu w Polsce już samo w sobie jest dość trudne. Co gorsza, wypromowanie go na naszym rynku, czy też ekspansja biznesu za granicę. W zasadzie to taki sukces zdaje się być niemal niemożliwy do osiągnięcia. Dlatego właśnie przyjrzymy się dzisiaj przykładom takich sprzedanych firm, które jeszcze nie tak dawno temu były elementem naszej kultury. Jesteście gotowi? Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka, dzięki czemu będziecie na bieżąco z naszymi materiałami. A teraz dam wam jeszcze trzy sekundy, a wy napiszcie w komentarzu trzy słowa do naszego rządu. Jeden, dwa, trzy. Napisane? No to lecimy.
No mężu, zgłodniałam. Co byś mi tak na szybko zaproponował?
Tak na szybko powiadasz, to bym zaproponował zupę krem z warzyw, sałatkę z marchewki i selera, a na deser koktajl truskawkowy.
No, szybko!
Nasze produkty poddajemy najprzeróżniejszym testom. Nowy blender Zelmer potrafi naprawdę wiele. Zelmer. Niezawodnie.
Zelmer, założony w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku, przez dziesięciolecia dominował na polskim rynku A G D, specjalizując się w produkcji odkurzaczy i drobnych urządzeń kuchennych. W dwa tysiące trzynastym roku doszło jednak do znaczącej zmiany, gdy niemiecki koncern B S H Bosch Siemens Hausgeräte przejął firmę. Niemiecko brzmiąca nazwa więc trafiła tam, gdzie pewnie od początku miała trafić. To tak z przymrużeniem oka. Przejęcie to, według B S H, miało na celu nie tylko rozwinięcie oferty produktów, ale również umocnienie pozycji na rynku Europy Środkowo-Wschodniej. W wyniku tego działania produkcja w Polsce została zintegrowana z globalnym systemem B S H. Zelmer, choć zachował markę, został włączony do międzynarodowej struktury koncernu, co ostatecznie doprowadziło do utraty autonomii. Produkcja sprzętu Zelmera, w tym odkurzaczy, została stopniowo przenoszona do innych zakładów B S H, takich jak fabryka w Rzeszowie, gdzie wytwarzano także produkty Bosch. Choć produkty Zelmera wciąż były dostępne na rynku, to w dwa tysiące dwudziestym roku prawa do marki sprzedano hiszpańskiej firmie B and B Trends, co oznaczało kolejną zmianę właściciela. Ostatecznie sprzedaż takich marek jak Zelmer za granicę nie tylko pozbawia Polskę kontroli nad rodzimymi firmami, ale także powoduje, że zyski i strategiczne decyzje przenoszone są poza granice kraju. W ten sposób Polska też powoli traci swoją pozycję kraju dominującego w eksporcie sprzętu A G D, z czego byliśmy znani przez długie lata. Wciąż to u nas trwa produkcja, ale zarząd jest oddalony.
Inka. Masz to z natury.
Kawa zbożowa. Inka, wprowadzona na rynek w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku, stała się kultowym produktem spożywczym w Polsce, szczególnie w czasach P R L u. Jej popularność nie ograniczała się tylko do kraju, a jej skład, oparty na naturalnych składnikach takich jak jęczmień, żyto i cykoria, przyciągał uwagę również za granicą. Teraz można by się zastanawiać nad tym, czy było w tym zainteresowaniu coś dobrego. W dwa tysiące piątym roku marka została przejęta przez, ponownie, niemiecką firmę Grana, co otworzyło jej drzwi na międzynarodowy rynek. Mimo że marka zachowała swoją rozpoznawalność i była nadal produkowana w Polsce, kontrola nad nią przeszła w ręce zagranicznego kapitału. Nie zatrzymujemy się tutaj jednak ponownie tylko na jednym transferze. W dwudziestym roku Grana została kupiona przez, kto by się spodziewał, niemieckiego producenta Bahlsen. Dzisiaj Inka nadal jest dostępna na rynku i eksportowana do wielu krajów, takich jak Czechy, Rumunia, U S A czy Japonia. Wyobrażacie sobie, jak dużym koncernem moglibyśmy się dzisiaj posługiwać? Utrata polskiego kapitału w przypadku Inki, podobnie jak wielu innych rodzimych marek, oznacza przeniesienie zysków poza granice kraju. My wymyślamy, u nas trwa produkcja, ale zarabia ktoś inny. Najbardziej jednak nie bolą koszta, a sentyment.
To co, że mija czas, to co dobre wiecznie trwa. Dajemy to, co najlepsze jest. Wedel! To nasz jest smak. Wedel! Znajomy tak, świat zmienia się, a najlepsi nie.
Tak jest niestety tym razem. Wedel, jedna z najstarszych i najbardziej rozpoznawalnych polskich marek czekolady, założona w tysiąc osiemset pięćdziesiątym pierwszym roku, przeszła w dwa tysiące dziesiątym roku w ręce japońskiego koncernu Lotte Group. Nasi przodkowie na tę wieść pewnie przewracają się w grobach, choć na dobrą sprawę firma od lat nie jest w naszych rękach. To przejęcie było wynikiem transakcji, którą poprzedziła decyzja Komisji Europejskiej, ponieważ przejęcie Cadbury przez Kraft Foods budziło obawy dotyczące monopolizacji rynku. Wcześniej Wedel należał do brytyjskiej firmy, która kupiła markę od PepsiCo w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Lotte Group, znane głównie z produkcji gum do żucia, potraktowało przejęcie Wedla jako pierwszy krok do ekspansji na europejski rynek słodyczy. Transakcja objęła nie tylko markę Wedel, ale również ukochaną przez Polaków fabrykę w Warszawie, do której w trakcie Nocy Muzeów ustawiają się kolejki oraz zatrudnionych w niej pracowników. Mimo że Wedel zachował swoją polską tożsamość, w rzeczywistości stał się częścią międzynarodowego koncernu, co otworzyło mu drogę do rynków zagranicznych. To chyba jeden z szczególnie kłujących w naszą tożsamość przykładów sprzedaży. Szczególnie ze względu na to, że przez wielu kojarzona jest ona z pomocą, jaką niosła rodzina Wedla podczas trudnych czasów obywatelom Warszawy i pracownikom fabryki. Niestety, to co u nas kojarzone jest z wolnością, z jakiegoś powodu szybko znika.
Podívej se, kolik máš hodin. Mazej.
Získali jsme Budějovice.
Tohle je to správný pivo.
Podívejte se, ta barva, ta pěna, jak jiskří. Nejlepší české pivo. Tyskie. Z Polska. Z Polska. Moje babička pochází z Chřanova.
Tyskie. Pełny smak, pełna satysfakcja.
Podobnie jest u nas z alkoholami. Dzisiaj na przykład ich spożywanie już się nawet nieszczególnie opłaca, ze względu na ciągle rosnące akcyzy, ale wiecie, to z pewnością z uwagi na nasze zdrowie, nie zarobek. Na pewno. Tymi, którzy zdecydowali się sprzedawać nasze narodowe browary za granicę, chyba jednak kierował zarobek. Branża piwowarska w Polsce przeszła ogromne zmiany w wyniku prywatyzacji w latach dziewięćdziesiątych. Wiele znanych polskich browarów, takich jak Lech, Żywiec i Tyskie, zostało przejętych przez międzynarodowe korporacje. Lech i Tyskie, pierwotnie należące do kompanii piwowarskiej, trafiły w ręce brytyjskiego S A B Miller, a później po jego fuzji z A B InBev zostały sprzedane japońskiej firmie Asahi w dwa tysiące siedemnastym roku, zgodnie z wymogami Komisji Europejskiej dotyczącymi ochrony konkurencji na rynku. Żywiec z kolei został przejęty przez holenderski koncern Heineken już na początku lat dziewięćdziesiątych, co uczyniło go jednym z największych graczy na polskim rynku piwa. W ocenianie złych wieści mam dla was jednak pewną dobrą. Niektóre polskie piwa wróciły do rąk polskiego kapitału po latach bycia w posiadaniu zagranicznych firm. Przykładem jest firma Van Pur, która odzyskała kontrolę nad marką Łomża w dwa tysiące trzecim roku. Van Pur obecnie produkuje wiele marek piwa, w tym Łomża, Brok i Karpackie, pozostając jednym z największych niezależnych producentów piwa w Polsce. Farmak A G, międzynarodowa firma farmaceutyczna z siedzibą na Ukrainie, na początku tego roku sfinalizowała przejęcie polskiej firmy farmaceutycznej Symphar w ramach transakcji gotówkowej. To przejęcie wpisuje się w strategię ekspansji Farmak na rynki międzynarodowe, szczególnie w Europie Środkowo-Wschodniej, gdzie firma w ostatnich latach dokonała kilku podobnych transakcji, między innymi w Czechach i Słowacji. Szkoda tylko, że jesteśmy ofiarami, a nie użytkownikami tej ekspansji. Tak czy inaczej Symphar, działająca od ponad dwudziestu lat na polskim rynku, specjalizuje się w obszarach takich jak diabetologia, psychiatria, neurologia oraz zdrowie kobiet. Firma wygenerowała w dwudziestym trzecim roku ponad dwadzieścia dwa miliony euro przychodu. Bo widzicie, z jakiegoś powodu, jeżeli marka ma ambicje na stanie się globalną, to nie jest w stanie tego osiągnąć pod polskim zarządem. Nie jest to zasadą, ale rzadko zdarza się, byśmy byli w stanie doprowadzić ją do takiej popularności. Czemu? Nie ma to raczej związku z nami, Polakami. Nie brakuje nam ambicji, pomysłowości i pracowitości. Z roku na rok Polacy coraz częściej ponoszą bankructwa, a wybicie się na zagranicznym rynku jest niemal astronomicznym osiągnięciem. Ale komu ma to przeszkadzać poza nami, skoro wszyscy dookoła na tym zarabiają?